Towarzystwa Walki z Kalectwem spotkali się w restauracji Leśna.
Zorganizowano tam uroczystą kolację wigilijną.
Żeby w żadnym momencie swego życia nie tracili nadziei. A jeżeli nastanie taki moment, że łza się będzie
Stało się tradycją Towarzystwa Walki z Kalectwem, aby organizować jak najwięcej wspólnych spotkań. Tak więc były imprezy rozrywkowo-sportowe w Parku Miejskim, były ogniska i wspólne pieczenie kiełbasek. Wreszcie były i są organizowane uroczyste spotkania wigilijne. W tym roku również zorganizowano taką imprezę. Brali w niej udział, oprócz członków Towarzystwa Walki z Kalectwem, przewodniczący Rady Miejskiej pan Ryszard Kurp i burmistrz pan Jan Koziołek. Zaproszono też księdza dziekana Markiewicza. Gości przywitała pani Brzeska, przewodnicząca Wolsztyńskiego Oddziału Towarzystwa Walki z Kalectwem. Mówiła ona o działalności towarzystwa i jej osiągnięciach. W czasie spotkania można było obejrzeć jasełka w wykonaniu uczniów ze Szkoły Podstawowej nr 4. Trzeba przyznać, że dzieci zrobiły to dobrze. Czas umilał również koncert kleryków z Obry, którzy grali i śpiewali najbardziej znane kolędy polskie. Jak zawsze ich gra i śpiew zachwycały i wzruszały słuchaczy. W takiej świątecznej atmosferze chętnie spożywano przygotowane potrawy: barszcz, kapustę z grzybami, karpia smażonego i zupę grzybową z makaronem. Dodatkową atrakcją był gwiazdor roznoszący obecnym słodkie lizaki.
Tak jak to było w moim domu rodzinnym, gdzie zbieraliśmy się przy stole, a było nas spora gromadka, bo 9 osób normalnie zasiadało. Zaśpiewajmy najpierw kolędy na początek. Proponuję wśród nocnej ciszy, abyśmy zaśpiewali. Jeżeli można, to powstańmy.
Każda odmówiła nam gospoda i nikt nie udzielił pomocy, i nikt nam ręki nie podał, bezdomni jesteśmy wśród nocy.
Pewno ci zimno, drżysz cała, muszę dla ciebie coś znaleźć, abyś się trochę przespała. Nim gwiazdy zlecą na niebie, co widzę? Obok jest szopa dla owiec, żłóbek słomą wysłany. Będzie cieple, dzieciątku, w tym żłobie tu poczekamy.
Już się Józefie nie smucę, a nawet nie jestem zmęczona. Czyż mogą troski powrócić, gdy Jezus w moich ramionach?
A to słowo proste życie ma i włosa na swych ust. A nie myśląc wiele, szepnął to tyle do szyku, do szyku. Ja zaś swoje szałamaje na Jezus, paluszkiem łamaje powoli, powoli.